Gorąco i serdecznie witam na dzisiejszym wydarzeniu w sali Limanowskiego Domu Kultury. Witam na jubileuszowej 10. Beskidzkiej Podkówecce Festiwalu Zespołów Regionalnych Beskidu Wyspowego. Jest to, Szanowni Państwo, zarazem podsumowanie w dniu dzisiejszym 12. edycji akcji Odkryj Beskid Wyspowy, niezapomniane uroki beskidzkich wysp. Wydarzenia, które wsparte jest przez województwo małopolskie w ramach konkursu Małopolska Gościnna przy współudziale Fundacji Rozwoju Regionu Rabka, a przy udziale samorządów zrzeszonych w Stowarzyszeniu Forum Gmin Beskidu Wyspowego. Szanowni Państwo, dzisiejsza nasza relacja z festiwalu jest prowadzona na żywo na Facebooku akcji Odkryj Beskid Wyspowy wraz z tłumaczeniem na polski język migowy realizowanym przez panią Monikę Kwaśnik-Stromidło. Szanowni Państwo, teraz zapraszam na scenę panią dyrektor Magdalenę Szczygieł-Smaga, panią dyrektor Limanowskiego Domu Kultury z prośbą o oficjalne otwarcie 10. jubileuszowego Festiwalu Beskidzka Podkówecka.
Dzień dobry Państwu, witam w nowej sali Limanowskiego Domu Kultury na 10. jubileuszowej Beskidzkiej Podkówecce. Bardzo się cieszę, że możemy wszystkie zespoły, jury oczywiście i wszystkich naszych szanownych gości mieć tutaj na nowej sali. Trochę się tak śmieliśmy z zespołem, że to jest taki chrzest bojowy przed Słazą, bo Słaza się zbliża i mamy nadzieję, że odbędzie się tradycyjnie. Także myślę, że to będzie bardzo udany dzień. Mamy wiele zespołów, bardzo ciekawe programy, także serdecznie zapraszam tutaj do sali Limanowskiego Domu Kultury do oglądania nas na żywo, a kto nie może, w transmisji online. Ja nie wiem, czy było przywitane już jury, bo powitamy za chwilę. Ja chciałam tylko jeszcze osobiście powitać pomysłodawcę tego wydarzenia, rejenta pana Czesława Szynalika, który jest dzisiaj z nami i przyprowadził ze sobą pana Janusza Kurwika, nowego nadleśniczego Nadleśnictwa Limanowa, i też bardzo serdecznie go tutaj witamy. Taką ma, można powiedzieć, taki debiut <laughs> swój tutaj oficjalny. Także mam nadzieję, że to będzie bardzo fajny dzień, że te wszystkie występy będą udane, czego życzę artystom, jury życzę owocnych obrad. I zaczynamy.
Bardzo dziękuję, pani dyrektor. Szanowni Państwo, zanim na scenie pojawi się pierwszy zespół, to chcę powiedzieć kilka słów o genezie całego wydarzenia. Pomysłodawcami organizacji pierwszej Beskidzkiej Podkówecce byli w 2011 roku właśnie witany tutaj pan Czesław Szynalik, inicjator akcji Odkryj Beskid Wyspowy, wspólnie z panem Piotrem Lulkiem, etnografem, regionalistą z Kasiny Wielkiej. Pierwsza edycja tego wydarzenia odbyła się 18 września 2011 roku w Parku Małachowskim w Dobrej, a więc na obszarze tam, gdzie dominują Lachy Szczyrzyckie. Kolejne odbywały się, ale po raz drugi w 2018, również w tym samym miejscu zorganizowano ósmą edycję tego festiwalu. Kolejne odbywały się w Słopnicach, tam gdzie są Biali Górale, dalej dwukrotnie w Tenczynie w gminie Lubień, czyli na obszarze Kliszczaków. Następnie to była trzecia i dziewiąta edycja. Czwarta edycja właśnie odbyła się tutaj, w stolicy Lachów Limanowskich. To było również we wrześniu 2014 roku w Parku Miejskim. No i kolejne odbywały się w Wiśniowej, czyli na obszarze Krakowiaków, szósta w Rabce Zdrój, czyli u Podhalan, dalej siódma w Mszanie Dolnej, czyli w stolicy Zagórzan. Po 7 latach festiwal wraca do Limanowej, do tego pięknego miejsca w Limanowskim Domu Kultury. Tegoroczna edycja, szanowni Państwo, jak wszystkie poprzednie, ma formę konkursu i stąd właśnie oceniać będzie występy komisja konkursowa w składzie pani Michalina Wojtas, znakomita choreograf MCK Sokół Nowy Sącz, pan Paweł Miśkowicz, absolwent Akademii Muzycznej w Krakowie, kierunek instrumentalistyka i kompozycja. Oprócz tego znakomity muzyk, wychowawca młodych pokoleń muzyków, jednocześnie członek wybitnego, dobrze znanego zespołu Góralsi. To tak na marginesie chcę podać. Bardzo serdecznie witam. I pan Patryk Rutkowski, doktorant Uniwersytetu Śląskiego, kierunek etnologia, ekspert polskiej sekcji CEOF, to jest takie stowarzyszenie międzynarodowe związane właśnie z folklorem. Serdecznie witam.
Szanowni Państwo, teraz o kilka słów o programie, oczywiście takim zarysie, bo szczegóły będziemy podawać Państwu na bieżąco przed występem każdego zespołu. W dniu dzisiejszym wystąpi 11 zespołów regionalnych. Będą prezentować tradycje, zwyczaje, muzykę, śpiew, taniec, stroje oczywiście tych grup etnicznych, które właśnie zamieszkują na obszarze Beskidu Wyspowego, czyli Biali Górale, Zagórzanie, Kliszczacy, Podhalanie, Krakowiacy, no i Lachy. Lachy tutaj najszerzej będą reprezentowani, bo wyróżniamy takie trzy podgrupy: Lachy Szczyrzyckie, Limanowskie i Sądeckie. I dzisiaj właśnie będziemy mieli okazję spotkać się na żywo z tym folklorem, z tradycją. I ja chcę jeszcze dodać, Szanowni Państwo, że w tym roku trwała 12. edycja akcji Odkryj Beskid Wyspowy. Te wędrówki zostały podsumowane w minionym tygodniu na Lubogoszczy. No i zakończyły się wręczeniem złotych rysiów, tych odznak specjalnych na zakończenie po przejściu wszystkich wyznaczonych tras. No a dzisiaj, Szanowni Państwo, taka piękna klamra, takie artystyczne podsumowanie. Chcę Państwa zaprosić na szlak kultury Beskidu Wyspowego, więc ruszajmy.